Cześć! Witam Was Sławek z Delfa. Dziś odpowiem Wam na jedno bardzo częste pytanie naszych klientów. Czyli czy lepiej wybrać dwie kule, czy może wystarczy jedna? Zapraszam. Oczywiście odpowiedź jest, że dwie kule. Także odrzucam jedną, żeby mnie nie kusiło. Eee, dlaczego dwie kule? Nawet w sytuacji, kiedy potrzebujemy na krótko tych kul, nawet kiedy nie jest to poważny uraz, zawsze lepiej chodzić o dwóch kulach. Dlaczego? Ponieważ stosując dwie kule, równomiernie rozkładamy ciężar ciała. Nie obciążamy żadnej ze stron i naśladujemy naturalny chód. Jest to bardzo ważne. Oczywiście jest kilka odstępstw od tej sytuacji. Jedną z nich jest to, że na przykład mamy problem z dłonią przy okazji i w tym momencie no, w naturalny sposób nie możemy, nie możemy obciążać, nie możemy chodzić o tej jakby chorej dłoni, więc chodzimy z jedną kulą. Drugi przykład jest wtedy, kiedy no, chcemy coś przenieść, kiedy potrzebujemy ręki, więc no, nie możemy używać dwóch kul. Trzeci taki przykład to jest wtedy, kiedy już y, chodziliśmy przy okulach, załóżmy te, te cztery tygodnie, powoli dostaliśmy, dostaliśmy jakby zielone światło do tego, żeby powoli odstawiać kulę, więc e, przechodzimy z dwóch kul do jednej i odstawiamy kulę. I to są takie sytuacje, ale pamiętajcie, że jeżeli zdarza się taka sytuacja, to kula powinna być przy zdrowej nodze. Wiem, że to Wam się na razie może wydawać bardzo dziwne, dlaczego tak jest. O tym powiem więcej w filmie odnośnie e, chodzenia. Tak? To będzie taki film instruktażowy, jak chodzić. O, będzie film instruktażowy, jak chodzić w, z dwoma kulami. Będzie film instruktażowy e, o tym, jak chodzić z jedną kulą. I tam wytłumaczę, dlaczego, dlaczego właśnie tak jest. Mm, natomiast e, często słyszę takie stwierdzenie, a bo z dwoma kulami to będę wyglądał źle i co o mnie będą myśleć. I teraz okej, ale zastanów się, co dla Ciebie jest ważniejsze. Czy Twoje zdrowie, Twoje bezpieczeństwo, Twoja wygoda, czy to, co sobie e, druga osoba pomyśli. Także dzięki. Już wkrótce, tak jak powiedziałem, będą filmiki o tym, jak chodzić z dwoma kulami i jak chodzić z jedną kulą. Dzięki za oglądanie. Cześć!